Cześć, witam Was na kanale Hama Polska. Dzisiaj mamy dla Was absolutną nowość. Smartwatch Hama dziewięć tysięcy. Jeśli szukacie zaawansowanego modelu z dwupasmowym G P S, wbudowaną pamięcią na muzykę, ekranem AMOLED i wodoodpornością, to właśnie go znaleźliście. Zobaczymy, co potrafi i dlaczego to najlepszy wybór dla aktywnych. Zaczynamy! Smartwatch Hama dziewięć tysięcy wyposażony jest w duży, dotykowy, AMOLEDowy wyświetlacz o rozmiarze jeden przecinek czterdzieści trzy cala i rozdzielczości czterysta sześćdziesiąt sześć na czterysta sześćdziesiąt sześć pikseli, zapewniający intensywne kolory. Ekran możemy ustawić w trybie Always On, co oznacza, że będzie wyświetlał aktualną godzinę przez cały czas. Możemy również wybrać tryb bardziej oszczędny, w którym ekran włącza się tylko wtedy, gdy wykonamy odpowiedni ruch przed ramieniem. I ten tryb zalecam, jeśli chcesz znacznie rzadziej ładować swojego smartwatcha. Bogaty wybór tarcz oraz możliwości wyboru podświetlanych parametrów oznacza, że możecie dostosować zegarek do swoich potrzeb i stylu, sprawiając, że będzie nie tylko funkcjonalny, ale także wyjątkowy i jedyny w swoim rodzaju. Stylowa koperta tego modelu wykonana jest ze stali nierdzewnej oraz poliwęglanu w kolorze antracytowym w połączeniu z przyjemnym w dotyku paskiem wykonanym z miękkiego silikonu prezentuje się naprawdę bardzo estetycznie i z klasą. Bateria smartwatcha o dużej pojemności czterysta pięćdziesiąt miliamperogodzin pozwala na długi czas pracy, wynoszący nawet osiem dni. Oczywiście w zależności od intensywności użytkowania, ustawień jasności ekranu czy wspomnianej włączonej funkcji Always On. Dzięki wbudowanemu mikrofonowi i głośnikowi możemy odbierać i wykonywać połączenia prosto z nadgarstka bez wyciągania telefonu z kieszeni czy plecaka. Zatem rozmawiaj swobodnie, nawet gdy Twoje ręce są zajęte. Chcesz dokładnie wiedzieć, ile przebiegłeś? Nasz dzisiejszy bohater został wyposażony w precyzyjny, dwupasmowy moduł G P S, który zapewnia jeszcze większą dokładność pomiarów. Dzięki obsłudze wielu systemów nawigujących G P S, Glonass, Galileo i Beidou, smartwatch precyzyjnie rejestruje Twoje kroki, dystans, prędkość, dając Ci pełną kontrolę nad każdym kilometrem. Czyli jest idealny do analizy treningów. Zapisuje szczegółowe dane o dystansie, tempie, wysokości, pomagając Ci jeszcze lepiej monitorować i udoskonalać Twoje wyniki. Hama dziewięć tysięcy to Twój osobisty trener. Marzysz o lepszej formie, a może już trenujesz i chcesz osiągnąć jeszcze więcej? Wybierz spośród stu dziesięciu trybów sportowych i otrzymuj dokładne analizy dostosowane do Twojego poziomu. Od biegania, przez trening siłowy, aż po jogę. Planujesz przebiec maraton, a może dopiero zaczynasz swoją przygodę z bieganiem? Przygotowane plany treningowe pomogą osiągnąć Ci cel krok po kroku. Biegaj mądrzej, trenuj skuteczniej.
Kochasz muzykę? Miej ją zawsze przy sobie. Nasz smartwatch posiada wbudowaną pamięć na muzykę, pozwalającą na zapisanie do pięćdziesięciu utworów. To idealne rozwiązanie dla miłośników muzyki. Dzięki temu możesz cieszyć się swoimi ulubionymi piosenkami bez konieczności korzystania z telefonu. Połącz się bezprzewodowo przez Bluetooth pięć trzy ze słuchawkami i słuchaj muzyki bezpośrednio ze smartwatcha w wysokiej jakości podczas treningu, spaceru czy codziennych zajęć. Zdrowie i aktywność. Smartwatch mierzy tętno, poziom stresu i saturację krwi, abyś zawsze wiedział, w jakiej jesteś formie. Zadbaj również o swój sen, to bardzo ważne. Dzięki zaawansowanej analizie snu Twój smartwatch monitoruje fazy R E M, głębokiego i lekkiego snu, oferując wskazówki, jak poprawiać jego jakość. Zegarek pozwala na monitorowanie aktywności dwadzieścia cztery na siedem. Sprawdź kroki, spalone kalorie i ogólną kondycję. Smartwatch Hama dziewięć tysięcy jest wodoodporny. I P sześćdziesiąt osiem gwarantuje szczelność na pył oraz wodę, co sprawia, że jest on idealny dla osób aktywnych na wodzie, na przykład pływających czy żeglujących. Smartwatch przekazuje wszystkie zgromadzone dane przez Bluetooth do aplikacji Hama Fit Move, którą instalujemy na telefonie. Aplikacja umożliwia przeglądanie i analizę wszystkich parametrów z całego dnia oraz wyników osiągniętych podczas treningów. Dzięki niej dowiemy się również o długości i fazach naszego snu. Ponadto aplikacja pozwala spersonalizować wygląd smartwatcha przez pobieranie i instalowanie nowych tarcz. Jest dostępna w języku polskim, intuicyjna i przejrzysta. Możemy także udostępniać zgromadzone dane do innych aplikacji, takich jak Strava czy Apple Health. Podsumowując, Hama dziewięć tysięcy to smartwatch, który łączy najnowocześniejsze technologie, wygodę i styl. Niezależnie od tego, czy jesteś sportowcem, podróżnikiem, czy po prostu szukasz inteligentnego zegarka do codziennego użytku. Ten model jest dla Ciebie. Co myślicie o tym zegarku? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobał się Wam film, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał Hama Polska i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych recenzji. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia na kolejnym filmie na kanale Hama Polska. A jeśli zapomnicie go naładować, no cóż, zawsze można powiedzieć, że ćwiczycie cierpliwość. Trzymajcie się, cześć.